Czyli kochani, to był dzień, gdzie byliśmy na hasiokach. To była dokładnie niedziela. Fajny dzień. Materiał zobaczycie. Ciekawe fanty, ciekawe to. Polecam kanał Zawodowy Zbieracz Złomu. I zaraz zobaczycie film.
Nie, nie ma. Jesteśmy już w miejscowości, to jest Buka, kochani, patrzcie. Ja. Idziemy do obozu. Więc słuchajcie, kochani, mamy tu kasterkę na złom. O, jest złom, kochani, aluminium. I ajzolki. Tam szukamy złomu. Nie mam, mam. No. Oj, kochani. Pasy chcesz? Pasy chcesz? Pasy? Na magnes? Nie ma, ale przecież zrobisz się na magnes, no patrz. No magnes, nie? To nie, są pasy, widzicie. Magnes. Mamy tu instalację. No, tylko chwilę. Widzicie, coś tam jest. Jakieś kabelki miedziane, kochani.
Więc złomu trochę jest. Tu nie ma nic. No, dobry paśnik, kochani. Coś jest. Nie jest mało. Pójdziemy na kolejne paśniki. Na złom. Aluminium, stalówka, coś tam. Potem się odezwę. Kochani, bierzemy hasioki w Cieszynie, obok Cieszyna i mamy mosiądz, mamy całą armaturę do tego. No i kochani, widzicie, po prostu mam szczęście. Mosiądz jest super. Jest, słuchajcie, kochani, moc. Trochę kasy wpadnie dzisiaj z tego moholu. Więc nie jest źle, słuchajcie. No, jedziemy dalej. Pani, są kolejne złomy, kochani. Mamy tu coś. A to nie to. Tu nie ma nic akurat. Ale tu mamy tu wózek. Bierzemy go. A co? Parę groszy się liczy zawsze. Jedna pucha, dwie puchy. Zajdziemy. Mamy kolejne śmietniki. Szukamy złomu. Puste. Tacie. Pucha jedna. O, kochani, są jakieś puszeczki, są jakieś. O! Puszeczki, kochani, tu są jakieś. O, aluminium. Chyba. Gdzieś bęben. Wiem. Guziczki.
To jest talerze. Kubelek. Talerze ładne. Talerze ładne. Nie? Ładne są. A, no. Spoko. Wiem, wiem, się śmieję przecież. Śmieję się. Więc coś jest, kochani, tutaj. Bluza MO. Podkowiec. Jakaś ładna bluza jakaś. No nie pójdziemy dalej szukać. Kolejny żołnierz jakiś. Papier. Jak nie ma nic? No kolejne puszeczki. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Kolejna pucha. Widzicie. Kolejny złom. Złom mam! Złom! Plastik. No kochani, coś tu jest jednak. Możemy. O, kochani, patrzcie, jest złom.
A to puszki takie po rybach, to figura, to też jest dobre?
Dobre, też złom to jest. No, to też przyjmują. Dobra. No, kończymy, kochani. Do dziury włożę.